Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale, witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały, witam także hejterów. Nie, nie jestem aż tak bezczelny, żeby nagrywać dla Was materiał leżąc w łóżku. To jest materiał typu dzień z mojego życia. Bardzo licznie pytacie o taki materiał. Patryk, pokaż, jak wygląda Twój dzień z życia. Powiem Wam szczerze, że ja nie nagram Wam całego dnia, bo ten materiał by był za długi. I podejrzewam też, że no, robię takie same czynności jak każdy inny. Czym to się różni? Czym mój dzień może się różnić od Twojego dnia? No tym, że ja mam inny charakter pracy, prawda? Jestem personalnym trenerem, prowadzę ludzi online, tam jeszcze mam swoje jakieś małe interesy, których muszę pilnować, a więc tym na pewno będzie się różnił. Ale powiedzmy, że tak 40-50%, no to prawdopodobnie robimy wszyscy to samo, prawda? Jemy, przytulamy się do żony, pijemy przepyszną kawusię, jeżeli żona taką robi. Ale tak, zaczynam dzień o godzinie 7:44 jest w tej chwili. Ja Wam powiem szczerze, bez kłamstwa, że ja przed chwilą się obudziłem. I nigdy mi się tak nie zdarzyło w życiu, żebym ja wstał przed żoną. Zawsze to żona wstaje jako pierwsza i nasłuchuje, czy mąż się obudził, czy już musi robić przepyszną kawusię. No i dzisiaj nie było inaczej. Było jak zwykle, a więc żonka przysłuchała uchem, czy mąż już się obudził i mówi, już przepyszną kawusię niosę. Jak zawsze żonka przyniesie przepyszną kawusię, to spędzamy tutaj razem czas w łóżku i powiem wam szczerze, że nie rozmawiamy o kulturystyce. Nie myślcie, że rozmawiamy o kulturystyce. Rozmawiamy raczej o życiu. A więc tak naprawdę odcinamy się od tego social media i rozmawiamy sobie o naszym życiu. A więc staramy się nie poruszać tematu kulturystyki, tematu social media i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Później, oczywiście przy tym słuchamy sobie romantycznej muzyki. Powiem szczerze, to nie jest lokowanie produktu, ale żona się śmieje, że ja mam jeszcze jedną kobietę w łóżku. Tutaj mam Amazon Echo 5. To nie jest żadna reklama, ale mam wykupione pakiet z Amazona, pakiet muzyczny i mam Echo 5 i sobie zawsze fajnie słuchamy romantycznej muzyki. I powiem Wam, że fajnie się to sprawdza, wszystkim polecam. No. Bardzo fajne urządzenie. Zaraz Wam pokażę, jak działa. Prawdopodobnie większość z Was już to zna. Ale tak, później już jak sobie porozmawiamy, wypijemy przepyszną kawusię, ja sobie wezmę łyczka. O.
Pytacie mnie o przepis. Pytacie mnie o przepis na tą przepyszną kawusię. Powiem wam, żeby mi tu na głowę nie spadła. Powiem wam szczerze, że nie mogę podać przepisu, ponieważ z tym przepisem ściśle związana jest moja forma, a więc podejrzewam, że jest to tajemnica mojej żony. Moja żona nie chce, żeby ktoś wyglądał tak samo jak ja, a więc tutaj przepisu na kawusię przepyszną nie dostaniecie. Możecie tylko się domyślać, jak ona jest robiona. Może jest robiona z mlekiem z piersi i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, ale ja też się o przepis nie dopytuję. To jest po prostu tajna receptura przepysznej kawusi. Jedynie mogę Wam zdradzić sekret, z jakiej kawy jest ten przepyszny nektar robiony. Ale tak, wracając do tematu. Później, jak już sobie wypijemy kawusię wspólnie, porozmawiamy sobie, ja sobie włączam telewizor. Telewizor sobie włączam, tutaj mam gdzieś pilot. Chyba każdy, może nie każdy, ale 90% ludzi w tych czasach ma telewizor w sypialni, tak? Powiem Wam szczerze, że jest to dobre, ale nie możesz włączać wiadomości. Nie możesz oglądać telewizji. Musisz oglądać sobie wybrane rzeczy, które Cię interesują i rzeczy, z których Ty wyniesiesz korzyści, tak? Pozytywne rzeczy. Jeżeli włączysz telewizję, to zapamiętaj, że w wiadomościach na telewizji, w telewizji masz 90% negatywnych rzeczy. I jeżeli Ty już sobie takie pranie mózgu włączysz z rana z tymi negatywnymi wiadomościami, to jesteś negatywnie nastawiony, a my chcemy tego unikać, prawda? Unikamy negatywnego nastawienia. A więc wszystko pozytywne, uśmiech na twarzy. I zanim jeszcze włączę telewizor, to używam tego dzwoneczka. O! Ring for sex. Ale nie będę Wam już tutaj szczegółów naświetlał, jeżeli o to chodzi. No i jak już z żonką sobie tutaj pobędziemy wspólnie w łóżku i nastawimy się pozytywnie do tego dnia, tak? Ułożymy sobie jakiś tam plan działania, to włączam sobie telewizor i przeglądam swoje ulubione kanały. Z reguły to są kanały kulturystyczne, mam wykupione YouTube Premium, także nie mam reklam, to jest bardzo widoczne i oglądam sobie swoje kanały, ulubione kanały kulturystyczne. Z reguły są te kanały, tak jak powiedziałem już wcześniej, z których mogę wynieść jakąś tam wiedzę, tak? A więc nie są to kanały takie, z których, nie wiem, jakieś tam pranki, no tego nie oglądam. Oglądam po prostu kanały kulturystyczne, z których mogę się wiele nauczyć. Nawet oglądam lekarzy, którzy się gdzieś tam wypowiadają na temat dopingu, na temat różnych rzeczy, które są związane z kulturystyką i ja mogę się z tego wiele nauczyć. Tym samym później mogę to wykorzystywać w prowadzeniu swoich podopiecznych, tak? Których mam bardzo, bardzo dużo. I tak, łyczek tej przepysznej kawusi jeszcze raz i żeby nie przedłużać, to włączę sobie Muzyczkę romantyczną. Nie mogę za wiele razy wymieniać imienia swojej, jak to moja żona mówi, swojej kochanki z Amazona, z tego powodu, że cały czas się będzie załączać, tak? Ale tak, romantyczna muzyczka. Alexa, play romantic music, please.
The playlist, 90s Love Songs, on Amazon Music.
O. I z reguły taka muzyczka tak cichutko sobie leci. I tutaj też mam ustawione nasze wspólne zdjęcia, które się zaraz tam gdzieś włączą. I czasami sobie zerkniemy takie zdjęcia, które nam, takie starsze nasze zdjęcia, jak się spotykaliśmy i to takie nam wspomnienia fajne, można powiedzieć, no przypomina nam fajne czasy. Teraz też są fajne czasy, ale przypomina nam te czasy, kiedy się spotykaliśmy. No i co? Co dalej? Dalej przechodzę, wstaję, nie jem, bo jem dopiero o godzinie 11. Co wszystkich pewnie zdziwi, ale jem dopiero o godzinie 11 i unikam węglowodanów w pierwszym posiłku, to chyba wiecie. Ale najpierw idę do swojego takiego małego pokoiku, to jest biuro takie moje, z którego widzieliście, bardzo często Wam nagrywam na materiały na YouTube. I co? I współpracuję z podopiecznymi. Zajmuje mi to kilka godzin, kilka ładnych godzin. No i o 11 schodzę sobie coś zjeść. I też wspólnie jemy. Jemy wspólnie z żoną. Żona nie je beze mnie, żona czeka, kiedy ja będę jadł. A więc żona też z reguły je o 11. Aczkolwiek czasami widziałem, jak była bardzo głodna, że coś tam za moimi oczami przekąsiła. <laughs> No i już jesteśmy w tym małym pokoiku, który ja nazywam z żoną biuro. I to jest miejsce, z którego ja nagrywam materiały dla Was na YouTube, z którego ja współpracuję ze swoimi podopiecznymi online. I tutaj w tym pokoiku, można powiedzieć, 3 godziny muszę poświęcić czasu, żeby odpowiedzieć wszystkim podopiecznym, żeby zobaczyć rezultaty, więc tego jest dosyć, dosyć dużo, zwłaszcza z tego powodu, że ja mam te wiadomości rozbite w kilku miejscach, a więc tak naprawdę dostaję wiadomości z oficjalnej strony www.patryk2703, a więc na skrzynkę dostaję wiadomości od podopiecznych, bądź też od ludzi, którzy chcą podjąć współpracę. I również mam wiadomości na fanpage'u, tego tam też jest dosyć, dosyć dużo. I bardzo często się zdarza, że też dostaję wiadomości od ludzi, którzy chcą podjąć współpracę na Instagramie, a więc tego naprawdę jest dosyć, dosyć Dużo i pracy jest naprawdę niemało, ale powiem Wam szczerze, że mnie to cieszy. Ja naprawdę jestem zadowolony z tego, że mogę pomagać ludziom, jeżeli chodzi o osiągnięcie wymarzonej sylwetki, co zresztą widzicie na moim fanpage'u przemiany podopiecznych. Jest tego bardzo, bardzo dużo, chyba ponad 200 przemian aktualnie będzie na fanpage'u wrzuconych, a więc naprawdę bardzo dużo zadowolonych osób, które podjęły ze mną współpracę i mnie to bardzo cieszy. Jak ktoś osiąga sukces, to naprawdę to też jest mój sukces, tak? Ja zawsze, można powiedzieć, że moje serce się raduje, jak mój podopieczny osiąga sukces i bardzo mnie cieszy to, jak on wprowadzi moje rady w życie, mój sposób żywienia, tak, który ja mu układam i on osiąga rezultaty i z tygodnia na tydzień jego sylwetka się zmienia i on pisze do mnie: Patryk, no wszystko spoko, fajnie działa, jestem zadowolony. Nawet bardzo często się zdarza, że ktoś tam pisze, byłem u innych trenerów i to nie działało, aczkolwiek nie chcę tutaj obrażać innych trenerów personalnych, ale bardzo, bardzo często się to tak zdarza, że osoby piszą do mnie, byłem tu i tu, ale nic nie szło, u Ciebie jest wszystko idealnie. No, co mnie bardzo, bardzo cieszy. I tak naprawdę do śniadania, do posiłku numer 1. My to tak fachowo mówimy posiłek numer 1. Normalnie ludzie potocznie nazywają to śniadanie, tak, a więc nazywamy to śniadanie, ten posiłek numer 1. Trenerzy personalni i kulturyści po prostu mówią posiłek numer 1, posiłek numer 2, posiłek numer 3 i posiłek numer 4, tak? Dzisiaj jest bardzo fajnie na dworzu, cieplutko, słoneczko świeci, a więc myślę, że ten drugi posiłek, może nie pierwszy, ale drugi posiłek to sobie zjem z żonką w ogrodzie. Z tego powodu, że tak jak już Wam wcześniej powiedziałem, mimo tego, że mam dużo pracy i zresztą widzicie, tutaj leżą dwa notatniki, które są praktycznie zapełnione. Jeszcze plus do tego na komputerze bardzo dużo wiadomości, a więc jest tej pracy naprawdę bardzo, bardzo dużo, to staram się za wszelką cenę jak najwięcej czasu spędzać z żoną, a więc nie zapominać o tym, co jest tak naprawdę w życiu najważniejsze, tak? I bardzo dużo czasu spędzam z żoną wspólnie, kiedy to tylko jest możliwe, a więc jeżeli jemy posiłek, to zawsze jemy razem, żeby jak najwięcej tego czasu spędzać razem. No i widzicie, że tego czasu tak naprawdę ja nie mam za dużo, bo jeszcze raz później będę musiał podejść do komputera, współpracować z podopiecznymi, a więc staram się, żeby na te wiadomości odpowiadać bardzo regularnie, bardzo sprawnie, tak, żeby to wszystko sprawnie szło. Bardzo często się tak zdarza, że podopieczny wysyła mi zdjęcie produktu i mówi: Patryk, czy to mogę zjeść, bo akurat nie mam tego, tego czy tego. Ja z reguły odpowiadam, że trzeba się trzymać diety, planu, ale no, bardzo często staram się komuś pomóc, jeżeli ktoś nie ma pewnych produktów, które zostały użyte w diecie, aczkolwiek zawsze staram się układać diety w bardzo prosty sposób. Także o godzinie 18, zależy jeszcze jak będę robił trening, ale o godzinie 18, może troszeczkę później, podchodzę jeszcze raz tutaj do komputera, jeszcze raz mi to zajmuje, można powiedzieć, takie Taka współpraca no, z 3 godziny, 2,5-3 godziny. A więc widzicie, że tego nie jest za dużo i bardzo często zadajecie mi pytanie: Patryk, dlaczego Ty nie odpowiadasz nam na YouTube? A to z tego powodu nie odpowiadam na komentarze na YouTube bardzo często, ponieważ nie mam czasu, tak? Najpierw podopieczni, a więc tak jak Wam powiedziałem, skrzynka odbiorcza, jeżeli chodzi o stronę www, później fanpage, później jeszcze Instagram, a więc te wszystkie wiadomości. Później na ostatnim etapie podchodzę do komentarzy na YouTube. Staram się zawsze pokomentować troszeczkę, podpowiadać Wam na komentarze, jak tylko udostępnię materiał, to zawsze tam gdzieś z 5 minut podpowiadam Wam na komentarze, czy tam 10 minut, a później już wiadomo, no nie mogę tego robić, bo muszę pracować, a więc muszę zająć się pracą, która mi przynosi naprawdę wiele, wiele radości. Także no widzicie, jak to wygląda. Oprócz tego jeszcze prowadzę kilka innych interesów. Jak wiecie, dobrze współpracuję z Amazonem. Teraz AliExpress się do mnie zgłosił o współpracę, więc tego jest troszeczkę, można powiedzieć, dużo. Też mam inny biznes, o którym nie za bardzo chciałbym mówić, a więc tego jest naprawdę, naprawdę dużo i zabiera mi to sporo, sporo czasu, ale jestem zadowolony, pozytywnie nastawiony. I jak to mówimy, no kto w tych czasach nie musi pracować i kto w tych czasach ma czas na wszystko, co by chciał, na wszystkie przyjemności? No nikt chyba, no każdy musi pracować, każdy musi na ten przysłowiowy chleb zarabiać. No mordeczki moje kochane, ja już w sumie jestem po dwóch posiłkach. Tak naprawdę bardzo ciężko mi nagrać ten materiał z dnia, cały dzień z mojego życia, z tego powodu, że no, mój dzień nie jest naprawdę taki, można powiedzieć, że ciekawy. Myślę, że to Was aż tak mocno nie zainteresuje, ale kto wie. Teraz co tutaj robię? Chwilkę mam czasu, jestem już po drugim posiłku. Zaraz ktoś mi zada pytanie: Patryk, czemu nie nagrałeś posiłku pierwszego i drugiego? Bo ktoś pewnie chciałby wiedzieć, co jem. A więc tak, pierwszy posiłek no to były 4 jajka i 2 plastry bekonu. Drugi posiłek to był ryż, pierś z kurczaka i warzywa, więc nic ciekawego, co by mogło Was zainteresować. Trzeci posiłek będę jadł z żoną na dworzu. Jeszcze z żoną mamy przed tym, zanim zjemy trzeci posiłek, to z żoną mamy w planie wyskoczyć sobie na taką małą wycieczkę rowerową. Można powiedzieć, że robimy to 3-4 razy w tygodniu sobie jeździmy na rowerze, zwłaszcza jak jest ładna pogoda, to sobie wyskakujemy na takie dłuższe wycieczki rowerowe. Później mam w planie wpaść na siłownię i później jeszcze mam w planie zrobić sobie taki z żoną relaksik w W hot tubie, a więc w jacuzzi, tak potocznie mówiąc. A więc no, jest troszeczkę tego i z tego może Wam pokażę takie migawki z tego jacuzzi. Nie wiem, czy z siłowni Wam pokażę migawki z tego powodu, że każdy widzi na live, jak trenuje, a więc myślę, że to nie ma takiej potrzeby, trenuję codziennie, nie ma potrzeby, żeby Wam to pokazywać po raz kolejny na tym akurat materiale. Co tam jeszcze? No a co tutaj robię? Wszyscy się zainteresowali pewnie, co ta kierownica i to wszystko tu, te odgłosy samochodów, co tutaj to robi. No powiem Wam szczerze, jak mam wolną chwilkę, to czasami uwielbiam sobie pograć w Gran Turismo, tak? Gran Turismo Sport. I tutaj mam kierownicę Logitecha G29. Dla hejterów powiem, że mówicie, że mam starego Passata, że mnie nie stać na nic lepszego, to chociaż tutaj w grze sobie pojeżdżę Ferrari albo Porsche, tak? Na tej <laughs> zasadzie. Ale tak całkiem serio to uwielbiam grać w Gran Turismo Sport. Dosyć już jestem w zaawansowanym trybie, można powiedzieć, jeżeli chodzi o tą grę. Wszystkie licencje mam zrobione na złoto. Jeżeli ktoś się interesuje grami, to będzie wiedział, o co chodzi, ale naprawdę coś pięknego. Ta gra to jest coś pięknego. Na tej kierownicy, uj, a aż nie mogę się doczekać. I Wam powiem, co Wam powiem, zaraz Wam pokażę, jak jadę. I zaraz Wam rzucę też perspektywę tutaj na telewizor, ale co Wam powiem, że uwielbiam żonę z tego powodu, że dochodzą mnie takie słuchy, że żony ogólnie nie lubią, jak mężowie grają w gry komputerowe, a moja żona lubi, jak ja gram. Ona lubi i nawet niekiedy siedzi i patrzy. I patrzy i mówi, dobrze, dobrze jedziesz. <laughs> Coś pięknego. Ale hejterzy, ale ten Lexusik idzie. Coś pięknego. Trochę mnie wyrzuciło, ale spokojnie. Ja zaraz Wam pokażę, jak szefuncio tutaj jeździ.
I'm alone, put your coat on. We got the road to your home. Don't thrill, we take things real slow. I don't step too fast to a girl I don't know. Sit back, relax, maybe we can talk. It ain't no feel, wash your hands and walk. Falling in love and do what lovers do. Be real to me, I be real to you. Whatever you need, girl, Sheila is yours. Extension love like revolving doors. All you gotta do is be yourself and you will make it. Don't try to be like everybody, fake it. Come on, baby, I love the way I want you to stay. Cecilia, hey, hey.
No mordeczki moje kochane, to już trzeci posiłeczek dzisiaj. W sumie wszystkie posiłki jem z żoną, tak? Kochamy się bardzo mocno i staramy się jak najczęściej ze sobą przebywać, jak najwięcej czasu ze sobą spędzać. Dlatego to już jest trzeci posiłeczek, jemy razem, ale jemy co innego, tak? A więc żonka tutaj ma troszeczkę więcej węgli, ja akurat tu mniej już węgli z tego powodu, że jest to posiłek przed siłownią, a więc już tutaj węgle nie za bardzo wchodzą, jest już godzina, która jest godzina? Około 18 chyba już będzie, a więc ucinam te węgle z chwilą, kiedy właśnie dzień się kończy.
18 chyba, no.
A więc na początku dnia, jak się zaczyna, więc pierwszy posiłek nie jem węgli, ostatni posiłek też staram się już węgli nie jeść. Zobaczymy, możliwe, że jeszcze jeden posiłeczek zrobię po siłowni, aczkolwiek nie jest to powiedziane z tego powodu, że przyspieszyłem redukcję. Żona powiedziała: Patryk, jaki ty jesteś zalany, tak blisko wakacji, tak blisko trzeba ciąć, tak blisko naszych wyjazdów do Whitby, do pięknych, malowniczych miejscowości nadmorskich w Wielkiej Brytanii, a ty cały czas zalany jesteś jak kloc.
Trzeba ciąć.
W pasie chyba masz 120 jak Słodkiewicz. <laughs> Ale o, ostatnio Piekarz widziałem na Krzysztof Piekarz, pozdrawiam, którego lubię, ale mierzył ostatnio pas. Gdzieś tam ktoś mi podesłał filmik i Piekarz miał 95 w pasie. To Słodkiewicz ma lekko 120. 120 w pasie. No to są prawdziwi polscy kulturyści. 120 w pasie i 120 w klatce. Coś pięknego, no <laughs> tylko tak trenować. No mój pas 69 cm na redukcji, aktualnie mam ponad 70 delikatnie, ale wrócimy do 69, tak jak to miało miejsce na scenie. Nie przedłużajmy tego pięknego stejka, muszę zjeść, tu jeszcze żonka mi zrobiła przepyszną kawusię, ale to już jest wiadomo, rytuał, standard. I tutaj mam steka, zobaczcie, jak on jest pięknie zrobiony na patelni grillowej. Ja zaraz wam wezmę ujęcie. Zrobię z tak bliska, żebyście mogli zobaczyć, żeby hejterom ślinka pociekła. A tutaj żonka ma co? Ryż, brokuł, i tak, i pierś z kurczaka.
Kurczaczek z warzywami.
Coś pięknego, no nie przedłużajmy, delektujmy się tym, delektujmy się tym. Jak Makłowicz podobno ja mówię. Zaraz skosztuję i wam powiem tego stejka przepięknego. Idealnie.
Widzisz?
No.
O!
Yeah. Yeah. Yeah.